Siema kochani, dzisiaj kupiliśmy sobie właśnie takie oto bryki. Stwierdziliśmy, że będziemy, jesteśmy fit i będziemy na nim jeździć. Do tej pory żadnego sportu nie uprawialiśmy, ale spokojnie.
Słuchajcie kochani, właśnie y, jedziemy na rowerach i <laughs> w ogóle nie jechałam bar, y, bardzo długo na rowerze.
Jak to się gada? Co to za maszyna kurna jest? Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Co to jest? Ja pierdzielę!
I szczerze, aż mi tak dziwnie, bo nie mogę...
O kurwa!
Co ty robisz?
No co ty robisz?
Co ty robisz?
Ja kurwa robię, no.
Wstyd robisz!
Ja pierdzielę!
Wstawaj z tego!
O ja pierdzielę! No się mogła pomogła! Ja to nie wiem, hamulców nie ma chyba ten sprzęt.
No nie umiesz tego zrobić?
Za tandetę kupiliśmy. Ile ten rower kosztował? Tysiąc złotych? Co to jest? Gówno jakieś. O ja pierdzielę.
Gówno, jak jedziesz w hajszcze.
Nie da się. Co, ja myślałam, że kierownicą się kieruje. Nie, myślałam, że to automat jest.
A gdzie ty masz ten? Ta automat, automat.
No właśnie.
Chcesz silnik kupisz, będziesz mieć automat.
No, no.
W ogóle, ty wiesz, gdzie masz hamulec?
Nie wiem.
Gdzie masz hamulec?
Nie wiem, tu chyba?
No zobacz, jedź, czy działa.
Nie wiem. A skąd ja mam wiedzieć, że to jakieś gówno kupiliśmy za... Mówiłam kupić lepsze, mówiłam, ale nie.
Słuchajcie, w ogóle wstyd, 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 wstyd. Jeździ po rowach, jedzie po rowach, ja w ogóle nie wiem. Yy, dobrze, że jedziemy, kurde, ścieżkami, gdzie tutaj nie ma kostki, tylko po prostu jest, są ruchome piaski, raz ugrzązłam i się prawie wywaliłam, to ta jedzie po rowach i leży, naprawdę, ludzie idą, a ta tam leży w tych rowach. No mówię, no nie, no po prostu masakra jaka się dzieje. Teraz to w ogóle ja nie wiem, gdzie my nawet jesteśmy w sumie.
Nie dość, że kurwy na porowach muszę jeździć, to jeszcze takim gównem jadę. Ja pierdzielę, jeszcze się na mnie drze tutaj. Ja nie dość, że jadę, to ja pierdzielę. Jeszcze yy, światła nie ma, my, w tyłu kamera w ogóle już...
Co tu mi się dzieje?
Co?
Co?
Co się zepsuło? Co tam się zepsuło?
Co mi tak... Co to mi tak robi?
Co tam zrobiłaś?
No coś mi tak łechcze, tak mi przerzuca mi.
Ja pierdzielę, a co, jak, a jak łańcuch popsułaś?
Co?
Ja pierdzielę, teraz wiesz jaki kawał będziemy zapieprzać? Pie, dwie, dwa czy trzy kilometry mamy do domu, a po raz nie przyjadą, bo są w pracy. Widzisz?
Już weź się w ogóle tam. Rowery, kurde, rowery.
Zobacz!
Ja nie będę jeździła na rowery. Co to jest?
Zobacz, zobacz, czy to działa.
Co?
Zobacz, czy działa.
Co?
No rower ci, ta maszyna.
Co? Jak ja mam?
Nie działa?
No coś mi przeskakuje mi coś.
Ja pierdzielę, nie dość, że...
Weź no. Nie mogę nawet wejść za takimi.
Jedzie?
Co?
Jedzie? Czy to się psuje?
Co mi tak?
Ja pierdzielę! Nie! Ja No to kurna, co robimy? No teraz będziemy szli? Pchać jeden rower, a drugi będzie dobry?
No a co z tym zrobię?
Zostaw go!
Mhm.
No zostaw go, tutaj najwyżej ktoś będzie.
Dobra, tam miodą.
Jezu. Ta.
Gdzie tam?
Weź tam bardziej do tego, <laughs> nie tutaj. Krzaki tam go wpakuj i kurna się będzie trzymać jakimś rowerem tam. Dobra, tam zostaw, może ktoś będzie chciał, to se kupi, ja pierdzielę.
Równa patrzcie, ja w ogóle. Ja nie będę jeździła takimi rzeczami.
Weź, ja pierdzielę. Niech tam se zostawi, najwyżej ktoś po niego przyjdzie, dobra.
Samochód jakiś będzie.
Tam w dół i kurna się będzie trzymać jakimś rowerem tam. Dobra, tam.
Słuchajcie, co robimy?
Teraz musimy jakąś drogę znaleźć, bo nie wiadomo gdzie.
Wracamy, wracamy. Ja w ogóle nie będę chodziła więcej na rowery.
Tu jest jakaś ścieżka, patrz, tam jest droga.
W ogóle co? Kto robi sport w ogóle?
Piętn- piętnaście...
Kto robi sport? Ja nie wiem. Ja nie będę chodzić.
No ale patrz, tam jest jakaś ścieżka, to do może do ulicy nas chociaż ciągnie.
Ta las? Ja będę chodziła tutaj? Lasek mi jakiś?
Dobra, tam, siedzisz przyjmować. Dobra, chociaż dobrze, dobrze, że chociaż zrobiliśmy jeden uczynek i zostawiliśmy ten rower.
Się nie będę przejmować. Ja więcej nie chodzę na żadne sporty.
Może ktoś się biedny, no.
Ta, może ktoś sobie potrzeba. Ja nie wiem, czy komuś taki potrzebny, ale...
No, dobra. O, taki mi lasek, taki mi lasek, ha, jeszcze jakieś, ale tam jest droga, więc może się jakoś przejdzie, przecież tam to już nie jedziemy dalej. Czasami do domu wrócimy, to ja pierdzielę. Co to było?
Jakieś te psy.
Psy słychać?
Ty oni biega pies?
Jak ja tu mam przejść przez to? Nie dość, że kameruję, kamery trzymam, to jeszcze kurna rower. Jakieś gówno prowadzę, ja pierdzie.
Dobrze, że ja zostawiłam, bo przecież co by było?
No.
Jeszcze jakieś psy.
Co to jest?
Co to jest?
Psy. Co to, jakaś film? Co to jest?
Wieś?
Jakieś więzienie? Ja pierdzielę, gdzie my szliśmy? Czy nas tutaj... Ja pierdzielę.
Jezu, tam są jakieś owczarki.
Co to jest? Ja pierdzielę.
Co?
Uciekamy, szybko, kurna.
Ja pierdzielę tam.
Wypierdzielamy z tej dziury.
Gówniane, ja nie będę na rowery chodzić.
Ja pierdzielę, co to jest? Szybko.
Tak, kochani, właśnie to, co się kończy, kiedy człowiek chce ruszyć się z domu i zacząć uprawiać różne <laughs> czynności.
No i tak właśnie jest.
I takie to wychodzi, właśnie nigdy więcej nie wsiądę na żadnego rodzaju e, rowery, chociaż podobają mi się hulajnogi, chociaż myślę, że e, elektryczne rowery ze silnikiem ewentualnie, nigdy nie kupujcie z jakiegoś badziewia, nie wiadomo skąd.
Elektryczne. Może sobie kupimy elektryczne rowery, o. Tak.
E, doszliśmy, kochani, do drogi, więc zanim dojdziemy do domu, będzie pewnie ciemno i nic się i tak nie nagra, a poza tym i tak jestem zmęczona i nigdy więcej naprawdę nie uprawiajcie sportu.
Już nie, no.
Kochani, zostawiajcie nam łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał, tutaj macie gdzieś czerwony przycisk. E, obserwujcie nas na naszym e, Instagramie oficjalnym, tutaj gdzieś nam się pojawi wam link.
Tak. Tak.
Kochani, dziesięć, zostawcie nam dziesięć łapek w górę, co nas bardziej zmotywuje do nagrywania filmów. Mamy dla was już kolejne e, projekty do zrealizowania, więc subskrybujcie, zostawiajcie lajki i zobaczymy się w kolejnym odcinku.
Tak.
Pa!
Pa, pa.